Cześć! Razem z moim zespołem od niedawna tworzymy projekt Gwiazdki Biznesu. Skupia się on na popularyzacji małych olsztyńskich biznesów, tak by mogły one dalej rosnąć. Najważniejszą częścią naszego projektu jest strona internetowa. Na niej jest zamieszczona mapa Olsztyna, na której będziemy z czasem dodawać kolejne lokalne biznesy.
Nasz projekt jest skierowany do wszystkich, bo to dzięki Waszej pomocy jesteśmy w stanie sprawić, że małe lokalne biznesy będą w stanie dalej funkcjonować na przyzwoitym poziomie i pokażą, że dalej są bardzo ważną częścią olsztyńskiej kultury.
Na mapie będą pokazywały się gwiazdki.
Na których po kliknięciu będą pokazywały się szczegółowe informacje oraz historia danego obiektu.
Tak, byście mogli wybrać ten, który najbardziej chcecie odwiedzić lub wesprzeć. To koniec dzisiejszego filmu, ale nie projektu. Mam nadzieję, że nadal będziecie wspierać nasze działania.
Oraz bacznie obserwować nasze poczynania na naszym YouTubie, Instagramie oraz TikToku. Będziemy tam wstawiać regularne treści, tak abyście mogli widzieć rozwój naszych gwiazdek biznesu.
Nasz zespół liczy na wasze wsparcie.